Hej, hej, hej ludziska, z tej strony Jasiu. Dzisiaj chcę wam pokazać nowy głośnik. A tu S M S-y do mnie przychodzą. Cio tam? Dobra. E, ten głośnik, kupiłem go właśnie w Biedrze, jak widać, haker, ale oczywiście musiałem go otworzyć, wytestować. E, jest trochę gorszy od, jest trochę gorszy od tego głośnika, ale to, to dobra. E, ten Monster jest mega potężny. Dobra. Otwieramy go tak, o normalnie. Tutaj taka taśma jest. Czekajcie, to już wyrzucę. Tutaj właśnie jest opisa-, opisane wszystko. Dobra, koniec. E, dobra. To po-, musimy podnieść. Teraz to podnosimy. Naszym o-, oczom ukazuje się gówniany dół. A, dobra, dobra. Cześć, ja go wyciągnę sobie, tak go się wyciąga. Tutaj mamy instrukcję obsługi. O, coś wypadło. Dobra, mam to. Nie wiem. To jest, chcę. Ktoś chce może poczytać. W tym momencie. Dobra, ja tam. Dobra. E, nie jest dołączony przewód. Nie, dobra, ja tam. Tutaj tak są same główienka. Tutaj. O, tutaj coś jeszcze jest napisane. E, waszego sprawy. Mm, dobra, koniec. Instrukcja obsługi, to tak każdy jak to się obsługuje. Dobra. Koniec. Koniec. Te, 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 tego czegoś. No i tutaj mamy jeszcze też instrukcję chyba. Dobra, koniec. E, go może tak przyssać fajnie, ale to za chwilę. Cio tam? To ja tutaj włączyłem taką strzałkę, właśnie nie wiem, o co w nią, z nią chodzi. On jest na Bluetooth. No i tutaj mamy wejście na kartę S D i na normalne U S B. To poczekać chwilę. Dobra. Mm. Dobra, no nie mogę podczas nagrywania. Dobra. To jest hacker. Dobra. Tu się go włącza. O, tu, nie to. Dobra, poczekać chwilę. Dobra. Tutaj się go włącza. Przyciska się. I już jest włączony. To musi taka muzyka akurat lecieć. Dobra.
Głośnik gotowy do sparowania.
O, słyszycie? E, aha, no jest nawet głośny, powiem wam. To jest takie minimalne.
W porównaniu do tego, słuchajcie,
Tryb Bluetooth.
jest różnica. Ale dobra, ja powoli kończę to nagranie. No i cześć.